Dziś chcę powiedzieć Ci o sile modlitwy. Wiem, że wiele osób, które mnie tutaj ogląda, nie wierzy w Boga. Ale chcę opowiedzieć Ci historię, która wydarzyła się naprawdę. Jest to historia, którą opowiadał ksiądz Dominik Chmielewski, która dla mnie jest wstrząsająca i niesamowita. Powiem w bardzo dużym skrócie, bo mam tylko 3 minuty, więc do rzeczy. Była sobie młoda dziewczyna, która w pewnym momencie chyba... Przeżywała jakiś bunt wewnętrzny. Mieszkała ona tylko z matką. Chyba nie były w najlepszej relacji, tak zrozumiałam tą opowieść. I któregoś razu ta córka postanowiła, że pojedzieć za granicę. Pojechała za granicę, chyba chciała podróżować, ale w pewnym momencie niestety trafiła na złych ludzi i wylądowała na ulicy. Prostytucja była jej codziennością. W tym czasie jej matka zaczęła jej szukać. Nie chodziła do kościoła, była chyba niewierząca. Ale wiecie, właśnie wtedy, kiedy trwoga, to człowiek zwraca swoje serce do Boga naprawdę. Wynajmowała detektywów, i któregoś razu po prostu dowiedziała się, że, że ta córka po prostu pracuje na ulicy. To nią wstrząsnęło któregoś razu, chyba już nie mając nadziei, weszła do kościoła. Było wystawienie Najświętszego Sakramentu i ona zaczęła spędzać czas z Jezusem. Patrzyła na Niego, mówiła do Niego i tak trwała z Nim bardzo długo, i tak każdego dnia. Ta dziewczyna, stojąc na tej ulicy, naprzeciwko miała kościół, w którego oknie był wystawiony chyba całą dobę, właśnie Jezus w Najświętszym Sakramencie. Patrzyła na Niego, patrzyła. No, i w pewnym momencie nawiązała po prostu z nim bliską relację, zakochała się w Bogu. I któregoś razu, wiedząc, że to się może wiązać z śmiercią, po prostu obiecała mu, że to będzie ostatni klient. W tym czasie jej matka w Polsce była w kościele codziennie przed Jezusem, błagała o pomoc, a potem siedziała tam w ciszy. I potem był taki moment, kiedy ta dziewczyna obiecała sobie, że to będzie ostatni klient i to może ją skazać na śmierć. Liczyła się z tym, że zostanie zabita. Po prostu wsiadła do jej ekskluzywnej limuzyny, i mężczyzna, który tą ją spotkał, dał, jej, dał jej, mm, jej dokumenty, które wcześniej zostały jej zabrane, pieniądze i powiedział, gdzie ma iść na lotnisko. I kiedy ona wróciła do tego domu, już tam jej matka nie mieszkała, ale jej sąsiadka powiedziała, że. Matka jest w kościele, że codziennie jest w kościele. Dziewczyna się zdziwiła, ale poszła tam. Nie muszę chyba opowiadać, jakie było spotkanie tych e, dwóch kobiet. Jezus działa cuda. Jezus działa cuda.